Hejlek posłać skan, a ja podpiszę odeślę, dobra? Jeszcze raz do was.
<laughs> Jakub, y, jesteśmy na mecie dwudziestego trzeciego rajdu Dolnośląskiego. E, opowiedz, jaki to był rajd?
Był to rajd e, zaliczany do Pucharu Polski. <laughs> Nie, rajd był fajny, jechałem. Popatrzcie, co on robi. E, jechałem tutaj pierwszy raz. E, dobry opis zrobiliśmy, także jechało się całkiem fajnie. E, gdyby na przykład na pierwszym odcinku nie wypiął mi się interkom, jechaliśmy bez interkomu. Gdzieś tam usłyszałem prawy, lewy zamiast cztery prawy i było trochę strasznie. W ogóle ta pierwsza pętla była straszna dla nas. E, druga pętla, dużo się poprawiliśmy na tych odcinkach, które, które zdążyliśmy przejechać normalnie, czyli w sumie jednym, bo na drugim stawaliśmy do Clio zepsutego, płonącego i co tylko.
E, no fajnie zebraliśmy doświadczenie, w przyszłym roku jak będziemy tu jechać mocniejszym autem, to może coś ujeździmy, bo no, tym samochodem chyba już niestety era Saxo się skończyła, chyba że ktoś zrobiłby puchar tego w, w, w R P P, wtedy może by można było coś powalczyć. Liczymy na gdzieś tam w generalce po skorygowaniu czasu. Jeśli będziemy bliżej dziesiątki niż dwudziestki, będzie fajnie, jeśli będziemy bliżej dwudziestki, nie wiem, zamknę się gdzieś w garażu i, i będę pił alkohol. <laughs> Zobaczę.
Powiedz, e, powiedz jeszcze, wspomniałeś o nowym, mocniejszym aucie, no więc co planujesz?
Czy przede wszystkim musimy sprzedać to, bo wiadomo, nie mamy wyłożyć na nowy samochód. Chcemy kupić coś jak najszybszego, jak najtańszego. Kwestia jest otwarta, zależy co będzie na rynku, jako że Japończyki dwulitrowe są drogie, także pewnie pójdziemy, we, będziemy dalej we Francji. A to zależy od tego, co kto przez zimę będzie miał do sprzedania, bo chcemy kupić gotową rajdówkę, a nie budować tak, żeby już po prostu do przyszłego sezonu być gotowym.
Barbórka Cieszyńska, będziesz?
Chcę być, wisi pod znakiem zapytania, ze względu właśnie między innymi na sprzedaż tego samochodu. Chcemy jechać, bo rajd domowy i jest tam szansa. Jeśli będziemy dalej tym samochodem, to jest szansa tam tym autem coś walczyć, bo jest wąsko i kręto. E, bardzo byśmy chcieli.
Paweł Tłok, Citroen Saxo, a ta załoga dojechała na dwudziestym czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej i na miejscu szóstym w klasie szóstej. Jakub Lesiak i Paweł Tłok. Jakub Lesiak, Paweł Tłok już jadą do Parku Fermé i teraz zasłużony relaks po ciężkim dniu na odcinkach specjalnych rajdu Dolnośląskiego.